Jestem w Larnace nad Jeziorem Słonym. Idę jego właściwie, trudno mi powiedzieć, chyba południowym brzegiem, tak, tak mniej więcej to wygląda. W zeszłym roku był to, tam mamy takie noclegowisko mew. W zeszłym roku też w tym samym miejscu były mewy, ale mieliśmy też jeszcze flamingi. Wody jest dużo więcej niż, chyba o połowę więcej. Więc jak przyjdą deszcze, pewnie w okresie już zimowym, tym takim stricte zimowym, no bo zima się teraz już zaczyna. W listopadzie były opady, bo jak śledziłem tutaj prognozę pogody, to chyba były duże opady i to co widać zresztą po, po jeziorze Słonym. Tej wody jest więcej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku to wszystko było suche, ale nie tylko to o tym świadczy, dlatego że tu mamy wszędzie soczystą zieleń. A niektóre, no może oprócz tych krzewów, krzewy zaczęły po prostu i niektóre chyba byliny zaczęły wegetację. Także w tej chwili mamy no taką pogodę dosyć znośną, ładną. W zeszłym roku tutaj nie wziąłem wody, więc umierałem z pragnienia. Co tu dużo mówić. Nie widzę ważek, ale może dlatego, że w tamtym roku były tylko dwa gatunki ważek, ale były. Takie późne, już zużyte, sterane życiem. W tej chwili jest od drugi dzień jesteśmy, silny wiatr po prostu. I może dlatego po prostu nie ma, nie ma ważek. Pochowały się. Mrówki są aktywne. Tak czekam na jakieś gady, bo to też jest dla mnie gady albo płazy. Chciałbym zobaczyć. No najlepiej by było tu jednak przelecieć i pobyć z tydzień, ze dwa tygodnie, ale wiosną, czyli tak gdzieś w końcu marca. Pojechać oczywiście w góry, tam gdzieś nad nami one majaczą. One nie są daleko. To jest około chyba pięćdziesiąt kilometrów, skoro do Pafos, a Pafos jest po drugiej stronie wyspy, to jest około setki, może powyżej setki kilometrów. To jest naprawdę mała wyspa, dziewięć tysięcy kilometrów kwadratowych, tylko część jest pod jurysdykcją Cypru Północnego, a część stanowi zieloną strefę, gdzie wojska O N Z pilnują tej strefy buforowej, no a część pod jurysdykcją Republiki Cypryjskiej.
Ta północna część też jest bardzo ładna. Chciałbym tam kiedyś pojechać, przynajmniej z opisów tak to wynika. Muszę tu z samego rana przyjechać. Nie wiem, jak jest z flamingami. E, tam jest lotnisko. Widzicie wieżę po drugiej stronie. Tam jest lotnisko, po drugiej stronie lotniska też są małe jeziorka e, wody. No i e, flamingi przylatują. Dzisiaj nie widziałem w tej części. Nie widziałem flamingów w zeszłym roku. Było gdzieś koło trzech tysięcy, tak przynajmniej udało mi się wyliczyć, że o tej porze było około trzech tysięcy. Zresztą pierwsze mnie przywitały tuż po wylądowaniu. Aż z buta szliśmy siedemnaście kilometrów wokół całego jeziora. Wracaliśmy tamtą jego stroną i wyszliśmy przy akwedukcie. To było dosyć ciekawe, ale było bardzo upalnie. No i pierwsze ptaki, które nas pojawiały, powitały, oprócz śpiewu pokrzewek, to przylatujące z brzaskiem e, flamingi właśnie. Nie udało mi się w tym roku jeszcze sfotografować dzierlatek, a czekam na te cypryjskie dzierlatki. W zeszłym roku bardzo niewyraźne zdjęcia mi wyszły.